Jednym z najgłośniejszych i najbardziej kontrowersyjnych wydarzeń współczesnej psychologii jest tak zwany eksperyment więzienny Filipa Zimbardo. Zapytajmy się, co ma wspólnego wspomniany eksperyment ze świętym Janem Apostołem i z każdym z nas. Spróbujmy, moi drodzy, dziś skonfrontować się z ciemną stroną ludzkiej natury. Serdecznie zapraszam na kolejny odcinek podcastu Słowo Boże na co dzień. Nazywam się Krzysztof Augustyn i jestem księdzem katolickim. A ty słuchasz podcastu, na którym znajdziesz rozważania oparte o Biblię i naukę Kościoła. Serdecznie zapraszam. Filip Zimbardo to jeden z najbardziej znanych współczesnych profesorów psychologii. Swego czasu przeprowadził tzw. eksperyment stanfordzki, czy inaczej eksperyment więzienny. Polegało to na tym, że profesor Zimbardo zaaranżował w podziemiach uniwersytetu więzienie i zaprosił do badania grupę studentów. To było ważne, że wszyscy uczestnicy tego tak zwanego eksperymentu były to osoby zdrowe, zarówno fizycznie, jak i psychiczne. Psychicznie nie mieli żadnych zaburzeń emocjonalnych, nic im nie dolegało. To byli zdrowi, normalnie funkcjonujący ludzie. I podzielił ich losowo na dwie grupy, więc jedna grupa studentów stała się strażnikami tego więzienia, natomiast druga grupa studentów była więźniami. I ich zadaniem było Wejść w rolę, te, które zostały im wyznaczone. Ten eksperyment został przerwany po sześciu dniach. Był zaplanowany na znacznie dłużej, jednak, z racji tego, że uczestnicy eksperymentu tak mocno weszli w rolę strażników, czyli oprawców i więźniów, czyli ofiar, że dla ich bezpieczeństwa, dla ich zdrowia psychicznego i fizycznego, po sześciu dniach ten eksperyment musiał zostać przerwany. Jeżeli ktoś chciałby więcej poczytać na ten temat, jest książka profesora Zimbardo pod tytułem Efekt Lucyfera i tam więcej opisuje ten eksperyment. Moi drodzy, z tego zostały wyprowadzone dwa wnioski, takie zasadnicze możemy wyprowadzić. Pierwszy, natury psychologicznej, mówimy z tego eksperymentu więziennego. Profesor Zimbardo stwierdził, że, tak upraszczając, że znacznie ważniejszy wpływ na ludzkie zachowanie ma sytuacja bo jest pewna kontrowersja w psychologii osobowości, czy ważniejsze są cechy, takie właściwości osobowościowe, czy one mają większy wpływ na zachowanie, czy sytuacja. I tu na podstawie tego eksperymentu twierdzono, że sytuacja ma większy wpływ, bo zdrowi, normalnie funkcjonujący ludzie byli w stanie robić bardzo złe rzeczy pod wpływem zaaranżowanej sytuacji. Ale drugi wniosek, moi drodzy, natury antropologicznej, czyli odnoszący się do natury ludzkiej jest dla nas ważniejszy i na nim się oprzemy. Otóż ten eksperyment pokazał ważną prawdę. Można taki wniosek wyprowadzić, że człowiek jest zdolny do wielkiego zła, że człowiek nosi w sobie pewien potencjał ciemności. A więc każdy z nas ma w sobie ciemną stronę człowieczeństwa. I chciałbym, żebyśmy dzisiejsze nagranie temu, moi drodzy, poświęcili zagadnieniu Ciemna strona człowieczeństwa. Tak zatytułowałem i od razu podkreślę, to jest bardzo ważna uwaga na początek. Mówimy strona człowieczeństwa. Strona, czyli to słowo zakłada, że to jest pewien fragment. Chciałbym, żebyśmy się przyjrzeli pewnemu wycinkowi rzeczywistości, pewnemu fragmentowi. Ta ciemna strona człowieczeństwa, o której będziemy sobie mówili. To nie jest cała prawda o naszej ludzkiej naturze, to jest pewien z jej elementów, ale my dzisiaj chcemy zrobić taki zoom, zbliżenie na ciemną stronę naszej ludzkiej natury w konkretnym celu, bo chcemy sobie z tego wyprowadzić pewne ważne wnioski, pewne praktyczne wskazówki odnoszące się do naszego życia. Moi drodzy, w takim razie, w tym kontekście, mając na uwadze, Eksperyment więzienny profesora Zimbardo i wnioski, które zostały z Niego wyprowadzone, sięgnijmy po Ewangelię, którą dziś w Kościele czytaliśmy. Ewangelia według świętego Łukasza, rozdział 9, wersety 51 do 62. Pozwólcie, że przeczytam fragment tej Ewangelii, na którym oprzemy dzisiejsze rozważanie. Gdy dopełniały się dni wzięcia Jezusa z tego świata, postanowił udać się do Jeruzalem, i wysłał przed sobą posłańców. Ci wybrali się w drogę i weszli do pewnego miasteczka samarytańskiego, by przygotować mu pobyt. Nie przyjęto go jednak, ponieważ zmierzał do Jeruzalem. Widząc to, uczniowie Jakub i Jan rzekli: Panie, czy chcesz, byśmy powiedzieli, niech ogień spadnie z nieba i pochłonie ich? Lecz on odwróciwszy się, zgromił ich i udali się do innego miasteczka. W tym momencie, moi drodzy, się zatrzymamy. Chciałbym, żebyśmy skoncentrowali naszą uwagę na postaci Świętego Jana Apostoła, który w tym fragmencie występuje w dość niekorzystnych okolicznościach. Święty Jan Apostoł. Gdybyśmy, moi drodzy, mieli podać sobie pierwsze skojarzenia, które przychodzą nam do głowy, które są związane z postacią Świętego Jana Apostoła. Kto to taki jest? O kim myślimy? Przecież święty Jan apostoł to jest uczeń, którego Jezus miłował najbardziej, taki wybrany, umiłowany. To jest uczeń, który wytrwał do końca. Przecież tylko on stał pod krzyżem z całego grona dwunastu. To jest pewien wzór, wzorzec, ideał ucznia Jezusa. Jak to, jak to się ma do tej dzisiejszej sytuacji, którą, której jesteśmy świadkami z Ewangelii? To nie pasuje do tego obrazu. To jest jak gdyby takie niespójne. Co ten święty Jan robi? Niby taki święty, niby taki blisko Jezusa, spoczywał na jego piersi, umiłowany uczeń. Na co on tutaj wpadł? No, Jezus nie został przyjęty, został odrzucony i wpadł na święty pomysł, że może na nich spuścimy ogień z nieba. Niech ogień spadnie z nieba i pochłoni ich, pyta się Jezusa. Bardzo ciekawe, takie niespójne, nie pasuje do tego. Co, co on chciał zrobić? Chciał się zemścić, chciał ich ukarać, może nerwy mu puściły, nie wytrzymał tego napięcia. Chcę, moi drodzy, podkreślić to, że Wystarczyły pewne okoliczności, coś się wydarzyło, pewna sytuacja, żeby wyciągnąć ze świętego Jana, czyli z tego naszego umiłowanego ucznia, z tego wzorca, żeby wyciągnąć z niego ciemność ludzkiej natury, która w nim drzemała. Ten ciemny zalążek, potencjał, który jest w każdym człowieku i był w tych uczestnikach eksperymentu stanfordzkiego, jest w świętym Janie. I także, moi drodzy, zmierzam do tego, że ta ciemna strona człowieczeństwa jest także w każdym z nas, bo jesteśmy ulepieni z tej samej gliny, z tej samej gliny, co uczestnicy eksperymentu więziennego, z tej samej gliny, co święty Jan łączy nas, moi drodzy, ludzka natura, kondycja ludzkiej natury, którą wszyscy razem dzielimy. I każdy z nas, moi drodzy, myślę, że ma w swoim życiu takie doświadczenie, pewnie pewne historie, momenty, może czasami ich się wstydzimy, może byśmy chcieli o nich zapomnieć, które z nas wydobyły, które wydobyły na światło dzienne tę ciemność ludzkiej natury, ciemność naszego człowieczeństwa. Przyznam się szczerze, że dla mnie chyba najmocniej ze mnie jako z człowieka, jako z księdza taką ciemność wydobyła ze mnie praca w liceum ogólnokształcącym. Kiedy pracowałem w szkole, byłem katechetą i pamiętam taką jedną sytuację, byłem Początkującym nauczycielem, to był mój pierwszy rok pracy w szkole. Byłem gorliwy, chciałem się przygotować do katechezy, i pamiętam, że pracowałem całą noc. No, może trochę przesadzam, ale bardzo długo, wiele godzin spędziłem, żeby przygotować katechezę. Tak mi się wydawało, że ona była taka poruszająca, dotykająca serca. I pamiętam, że był taki, taki moment, że. Po prostu uczniowie to totalnie zlekceważyli, w ogóle nie byli tym zainteresowani, gadali. Tam z tyłu chłopcy zaczęli jakieś karty wyciągnąć i grali w to. I pamiętam, że wtedy mi bardzo mocno puściły nerwy i wydobyła się ze mnie ciemność mojej ludzkiej natury. Pamiętam, że bardzo podniosłem głos, krzyczałem tam na tych chłopaków z tyłu, tam jakieś słowa może padły, które nawet nie powinny paść. I pamiętam, że tak wyrzuciłem z siebie tą całą złość, agresję, wykrzyczałem to wszystko. Wtedy zapanowała cisza w klasie, i w pewnym momencie jedna z uczennic przerwała tę ciszę, mówiąc: Ale my i tak księdza kochamy. Także wtedy ona rozładowała tę atmosferę, ale mówię to po to, żeby pokazać, że prasa w szkole ze mnie wydobyła pokłady ciemności, agresji i złości, o których nawet nie wiedziałem, że mam ich tyle w sobie. I pamiętam, że na drugi dzień jeden z tych chłopców, który, którzy tam najmocniej przeszkadzali, spotkał mnie na korytarzu i on tak chciał przeprosić i powiedział do mnie: Witam najagresywniejszego księdza w powiecie. Tak mnie przywitał i przeprosił. Więc moi drodzy, tak lekko żartobliwie, ale. Praca w szkole naprawdę wyciągnęła ze mnie wielkie pokłady ciemności mojej ludzkiej natury. Mówię to z lekkim żartem, ale mówię to po to, żebyśmy się z tym faktem skonfrontowali, żebyśmy się z tym zmierzyli, że każdy z nas nosi w sobie taką ciemną stronę człowieczeństwa, jak święty Jan, ten wielki, umiłowany uczeń, który wytrwał pod krzyżem, też mu nerwy puściły, też nie wytrzymał dzisiaj, w tej scenie, którą rozważamy. I moi drodzy, święty Paweł kapitalnie tę prawdę uchwycił. W siódmym rozdziale listu do Rzymian on mówi, tak rozważa te kondycje ludzkiej natury, i w pewnym momencie mówi takie słowa. Nieszczęsny ja człowiek, któż mnie wyzwoli z ciała, co wiedzie ku tej śmierci? Nieszczęsny ja człowiek, stwierdził święty Paweł, rozważając kondycję ludzkiej natury. I my, moi drodzy. Chcemy się zapytać, czy faktycznie aż tak jesteśmy nieszczęśliwi? Może trochę tak, ale jest ratunek, więc zapytajmy się, co możemy zrobić z tym faktem. To jest fakt. Ja chciałbym, tak, ja to zakładam. No każdy z nas może się z tym skonfrontować po swojemu. Ktoś może się nie zgadzać, oczywiście, ale jeżeli ktoś się z tym zgadza, ma takie doświadczenie, że nosimy w sobie ciemność, taki potencjał zła w naszym życiu. Co możemy z tym zrobić? Jaką postawę możemy wobec tego faktu przyjąć? Ja, moi drodzy, proponuję cztery kroki do tego, żeby jakoś w sobie to doświadczenie ciemności połączyć, zintegrować. Po pierwsze, moi drodzy, chcemy ten fakt, tę te kondycje zaakceptować, zaakceptować. Więc chcemy zaakceptować naszą kondycję ciemną stronę człowieczeństwa. Zwróćmy uwagę na to, że Chrystus, przecież on wybrał. Jana, na swojego ucznia. On wiedział, kim on jest. On wiedział, co drzemie w jego sercu. Widział w nim ten wielki potencjał dobra, ale także widział w nim potencjał zła. Widział z pewnością w nim tę ciemność, która w nim drzemała, tak jak i w każdym człowieku. I Chrystus wziął go całego. Wziął go całego, takiego, jakim jest. Więc widzimy zawsze Chrystusa, który akceptuje ludzi, akceptuje tę ciemność, którą każdy człowiek nosi w sobie. I my, moi drodzy, chcemy pójść tym tropem. Ja proponuję, żeby tak po ludzku po prostu się z tym faktem pogodzić. Taki jestem jako człowiek. Noszę w sobie pewien potencjał ciemności. Moja natura ma w sobie ciemną stronę. Chce się, chcemy się pogodzić z tym faktem, po prostu przyjąć, zaakceptować to. Taka jest moja kondycja jako człowieka. A więc to oznacza to, że mam akceptację i świadomość tego, że, że jestem zdolny. I mam potencjał do tak naprawdę każdego zła. I gdyby mnie wytypowano do tego eksperymentu więziennego, to jest bardzo wielkie prawdopodobieństwo, że ja bym się tak samo zachował, że tak samo być może pod wpływem tej sytuacji bym wszedł w rolę ofiary czy oprawcy. A więc to jest, moi drodzy, początek, żeby zobaczyć to, dostrzec, zaakceptować, że to jest fakt, taki jestem, taka jest moja ludzka natura. Elementem kondycji ludzkiej natury jest ta ciemna strona człowieczeństwa. Dlaczego to jest takie ważne, moi drodzy? Bo jeżeli my chcemy to w sobie zintegrować, połączyć, scalić, żeby nawet ta ciemna strona, która w nas jest i ona będzie do końca życia, żeby ostatecznie tworzyła pewną całość, która złoży się na harmonię, która będzie służyła rozwojowi, rozwojowi relacjom z Bogiem, z innymi, żeby ten proces mógł zachodzić, Konieczny jest ten pierwszy etap, pierwszy element, czyli zaakceptowanie, pogodzenie się, pokorne, ludzkie, zgodzenie się na to, że jestem człowiekiem, a tym samym moja natura, mam w sobie ciemną stronę, noszę w sobie pewien potencjał, zdolności do, do zła. To jest trudne, ale warto się z tym zmierzyć, warto to zaakceptować. To jest pierwszy element, pierwszy punkt, czyli zaakceptować. Po drugie, moi drodzy, nie chcemy się dziwić, nie chcemy się dziwić. Zwróćmy uwagę, że Chrystus nie dziwi się temu, co zrobił Jan apostoł, jego umiłowany uczeń. On chciał zrzucić ogień z nieba na Samarytan. Chrystus nie widzimy tutaj, nie wiem, może tak było, ale chyba raczej nie. Nie powiedział, co ty, co ty tu wymyślasz? Co ty takiego, co ty za dziwne rzeczy wymyślasz? On się tym nie dziwił. Chrystus się nie dziwił słabością swoich uczniów. Nie dziwił się tym. Nie ma żadnego fragmentu Ewangelii, w którym Chrystus by się dziwił słabością swoich uczniów. Nie ma takiego fragmentu. A więc i my, moi drodzy, nie chcemy się dziwić słabością naszej ludzkiej natury. Nie chcemy się tym dziwić. To nie jest nic dziwnego. Tacy jesteśmy. Taka jest nasza ludzka natura. A więc z tego wynika, że nie chcemy się dziwić naszymi upadkami naprawdę szkoda, moi drodzy, na to czasu, szkoda czasu i energii na zastanawianie się nad tym, jak ja mogłem coś takiego zrobić. Jeżeli ktoś na przykład myśli o jakiejś swojej porażce, upadku czy jakimś, no, czymś, co, co, nie wiem, nas zawstydza, jak ja mogłem to zrobić. No skoro to zrobiłem, skoro to się dokonało, to znaczy, że mogłem. Jeżeli ludzie byli w stanie wejść w rolę ofiar, oprawców w tym zaaranżowanym więzieniu, to mogli to zrobić to się dokonało i my się tym nie dziwimy po prostu tacy jesteśmy taka jest ludzka natura człowiek nosi w sobie ciemną stronę nie chcemy się temu dziwić to jest ważne bo podkreślam to tak jest moje doświadczenie i osobiste ale też jako spowiednika że szkoda czasu energii marnować żeby się sobie dziwić człowiek który przyjmuje Ciemną stronę swojego człowieczeństwa, swojej ludzkiej kondycji nie dziwi się temu, nie dziwi się swoim upadkom, nie dziwi się swoim porażkom, bo to jest niejako wpisane w naszą drogę, w nasz rozwój. To jest nierozłącznie związane, bo to wynika z tej ciemnej strony naszego człowieczeństwa. To jest drugi punkt, więc nie chcemy się dziwić. Idziemy do trzeciego elementu. Nie zniechęcać się. Nie chcemy się zniechęcać. I znowu patrzymy sobie na Chrystusa, co On takiego zrobił. No to jest ciekawe, że, że Chrystus odwróciwszy się zgromił ich, zgromił ich, a nawet te słowa można przetłumaczyć jako skarcił ich albo jeszcze dosadniej zbeształ ich. Chrystus zbeształ Jana za to, co zrobił, ale to jest ważne, że on nie powiedział, no to dobra, chłopaki, to dzięki, fajnie, bo byliście moimi uczniami, ale po tym, co żeście zrobili teraz, no to do widzenia. Nie ma czegoś takiego. Chrystus ich nie zniechęca, dalej są jego uczniami, on dalej... Jest z nimi, dalej nad nimi pracuje, dalej ich formuje. Więc, moi drodzy, Chrystus nie zniechęcił Jana i my się nie chcemy zniechęcać naszymi słabościami. Wtedy, kiedy z nas wychodzi ciemność, kiedy te sytuacje... To jest bardzo trudne. Ja pamiętam po tej sytuacji, którą opowiadałem w szkole, kiedy tam się darłem na, tych, na te biedne dzieci, na tą młodzież w liceum, to byłem tym niesamowicie przybity. Sobie myślałem, jak ja tak mogłem, jak ja tak mogłem zrobić i, i się tym bardzo zniechęciłem. No, widać, że mogłem. I znowu, szkoda czasu i energii na zniechęcanie się. Myślę, że jednym z największych wrogów rozwoju w ogóle naszego człowieczeństwa, ale też rozwoju relacji z Bogiem jest, moi drodzy, zniechęcenie. Bóg nigdy nas nie zniechęca. Jeżeli my za nim idziemy, mamy dobre pragnienia, chcemy się rozwijać, chcemy wzrastać, chcemy Jemu służyć, chcemy go poznawać, Bóg nas nie będzie zniechęcał. Nawet wtedy, kiedy odniesiemy porażkę, upadniemy, nawet wtedy, kiedy wyjdzie z nas jakieś wielkie zło, tak jak ze świętego Jana, to Bóg, nawet jak nas skarci, zgromi, czy nawet zbeszta, jak tu jest napisane w tym słowie to nigdy nas nie zniechęca. On to robi po to, żeby nas podnieść, żebyśmy szli dalej, żebyśmy się nie załamali, żebyśmy się rozwijali, żebyśmy się mogli poprawić i tak dalej. Więc to jest trzeci element, czyli się nie zniechęcamy, moi drodzy. Nie zniechęcamy się słabością, ciemnością naszej ludzkiej natury. I czwarty, ostatni element, wydaje mi się, że taki kluczowy i najważniejszy, że ostatecznie chcemy pokładać ufność w łasce Bożej, a nie w sobie. Pokładać ufność w łasce Bożej, a nie w sobie. I tutaj chciałbym, żebyśmy zobaczyli taki kontrast między uczniami świętym Janem a świętym Piotrem. Święty Jan i święty Piotr, obydwaj znajdziemy wiele fragmentów w Ewangelii, w których widać naprawdę jak z nich wyłazi ciemność. Mamy ich jak na dłoni po prostu. Tacy słabi, takie porażki, takie upadki. Ale święty Jan jest tym, który symbolizuje oparcie się na łasce Bożej. To symboliczne oparcie się na piersi Jezusa na ostatniej wieczerzy oparł się na łasce, a święty Piotr opierał się na sobie. On mówił: Choćby wszyscy zwątpili, ja w ciebie nie zwątpię. I wiemy, jak to się skończyło. Święty Jan wytrwał do końca, wytrwał pod krzyżem, natomiast święty Piotr uciekł. Na szczęście popatrzył jeszcze w oczy Jezusa, skorzystał z jego miłosierdzia, ale to są te dwa symbole oparcie się na łasce i oparcie się na sobie i ich konsekwencje. Więc moi drodzy, ostatecznie chodzi nam o to, że my chcemy w tym wszystkim mieć świadomość ciemności, która w nas drzemie, że mamy w sobie potencjał zła, jesteśmy zdolni do tego, tak jak ci uczestnicy eksperymentu, tak jak święty Jan, który chciał zrzucić ogień siarki z nieba, czy czego tam i my też mamy w sobie taki potencjał, ale nie chcemy ostatecznie się w to wpatrywać. Tego kontemplować, to adorować, ale chcemy patrzeć się na światłość. Chcemy się patrzeć na Chrystusa i chcemy polegać na Nim, chcemy Jego adorować. Nie adorujemy naszej ciemności, nie adorujemy siebie, nie wstawiamy w centrum siebie niczego: ani swojej świętości, ani swojej słabości, ani swoich cnót, ani swojej ciemności. Stawiamy w centrum Chrystusa i to jest, moi drodzy, droga do taki klucz, takie spięcie klamrą, to droga, która prowadzi do integracji w sobie człowieczeństwa, zarówno tej ciemnej strony, o której teraz mówimy, na której się koncentrujemy, jak i tej jasnej, która też w każdym z nas jest, ale o której dzisiaj nie mówiliśmy, czyli patrzymy na Chrystusa, bo ostatecznie to Chrystus jest tym, który nas wewnętrznie scala. To Chrystus jest tym, który jest w stanie zintegrować w nas zarówno tę ciemną stronę, stronę, która daje o sobie znać w różnych sytuacjach naszego życia, ale też ten cały potencjał dobra, który w nas także drzemie. Chrystus jest tym, który to scala, integruje i wyprowadza nawet z tego, co złe w naszym życiu, i to tylko Chrystus może, i tylko On ma taką właściwość, że ostatecznie On, nawet z tego, co w naszym życiu jest ciemne, z tego grzechu, który z nas wyłazi, nieustannie i będzie wyłaził, On ostatecznie z tego jest w stanie tak Ulepić coś dobrego. Czyli to On, Chrystus, jest tym, który integruje nasze człowieczeństwo. Lepi z tego jedną całość, zarówno z tych ciemności, jak i z jasności. Lepi jedną całość, która jest jakaś, jest odblaskiem Jego chwały, Jego światła. Dobrze, moi drodzy słuchacze, to spróbujmy sobie podsumować dzisiejsze myśli. Chciałem dziś podkreślić, że w każdym z nas, moi drodzy, Drzemie pewien potencjał ciemności, i o tym mówi nam zarówno eksperyment więzienny profesora Filipa Zimbardo, o tym mówi nam postać świętego Jana Apostoła, który chciał dziś zrzucić ogień z nieba na Samarytan, i o tym mówi nam także nasze ludzkie doświadczenie. Nasza natura, kondycja nosi w sobie pewien potencjał zalążek ciemności. I co możemy z tym faktem zrobić? To jest. Doświadczenie każdego z nas, tak mi się wydaje, i co możemy zrobić, jaką postawę przybrać, przedsięwziąć, po to, żeby tę ciemność w sobie łączyć, integrować, żeby z tego zostało wyprowadzone dobro. Więc po pierwsze, chcemy ten fakt zaakceptować. Tacy jesteśmy, taka jest nasza ludzka natura nosimy w sobie pewną ciemność, chcemy się z tym faktem pogodzić. Przyjąć to, zaakceptować, bo to jest pierwszy krok do zintegrowania tego w sobie. Po drugie, nie chcemy się sobie dziwić. Nie chcemy się dziwić swoim słabościom, swoim upadkom, swoim porażkom i grzechom, bo szkoda czasu i energii na zastanawianie się, jak ja mogłem to zrobić. Skoro to zrobiłem, to znaczy, że mogłem. Po trzecie, nie zniechęcać się, nie chcemy się zniechęcać, bo zniechęcenie jest jednym z największych wrogów rozwoju relacji z Bogiem i w ogóle naszego rozwoju w człowieczeństwie. Bóg nas nigdy nie zniechęca i my nie chcemy się nigdy zniechęcać naszymi słabościami, porażkami. I po czwarte, ostatnie, chcemy pokładać ufność w łasce Bożej, a nie w sobie. Ostatecznie tak jak święty Jan, który oparł swoją głowę na piersi Jezusa, oparł się na łasce, i my nie chcemy się wpatrywać w ciemność nie chcemy adorować swojej ciemności tej ciemnej strony naszego człowieczeństwa, nie stawiamy tego w centrum, przyjmujemy to, akceptujemy, mamy świadomość, że to istnieje, że to jest w nas, ale nasz wzrok kierujemy ku Chrystusowi. Na niego patrzymy, jego adorujemy, w niego się wpatrujemy, jego kontemplujemy, bo to on ostatecznie, mocą swojej łaski, jest w stanie w nas zintegrować całość naszego człowieczeństwa: zarówno te ciemne strony, jak i jasne. Zarówno nasze wady, słabości, upadki, jak i nasze cnoty, sukcesy. Więc, moi drodzy, Prośmy o to, aby ta integracja w każdym z nas, naszego człowieczeństwa, się dokonywała, tak abyśmy byli pięknymi ludźmi, tak aby nawet te ciemności, które nieustannie będą z nas wychodziły, aby ostatecznie Chrystus mocą swojej łaski, to wszystko obracał ku dobremu. Moi drodzy, to rozważanie miało taki charakter bardziej praktyczny, jeżeli ktoś chciałby ten temat zgłębić odrobinę od strony bardziej, takiej powiedzmy teologicznej, od strony wiary, to można sięgnąć po katechizm Kościoła Katolickiego, punkty od 385 do 421 mówią o tej tematyce. Bardzo Wam, moi drodzy, dziękuję za cierpliwość, za uwagę z całego serca wszystkich pozdrawiam, dziękuję za obecność, proszę o modlitwę i sam modlitwę obiecuję, niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący. Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen.